Święta, wielka noc. tam jest, Szwia Drapie. Idziemy zobaczyć? Chodź. Nie wiesz, co mi się chyba zdawało, wiesz? Co Coś tam, kurde jest. Ale numer gdzie i tu raz, czujesz? Orzeł. Orzeł biały. nic, nicio, nicio, nicio. No, Zięłam, bo szkoda mi go łapy ma podobne. Skrzydła tak samo podobne białe jest. I biały jest, o to mi chodzi. Szyja długa, ten sam łeb. I nawet ten sam ogon. Widziałeś? I łapy, te pazury. Cztery i ten ma cztery. Ten kolor. Biały. Biały orzeł. Nawet dziób podobny jest. No mówię ci, że to jest biały orzeł, kumarz. Biały orzeł. Ma pani, jest pani dumna. No jeszcze jak? Białego orła mieć w domu? Ja jest takiego orła... Ile musi być warte? No i co? Czekamy na jajo, co no i. Jajo zaraz będzie. Widzisz, George? Co to jest? Z tego się urodziłeś. Z tego jaja. Kumasz? Masz. Jajo. Kumasz, George? No. Jajo. O. Wyszło urodziny, grunt rodzinka, nie George. U. Jak to zrobię, żeby te jaja Ja wiem, że ptaki w komfortowych warunkach znoszą jaja, czyli on musi się dobrze czuć. Aaaa, kotki dwa, jajo musisz mi tu dać. Aaaa, kotki dwa, jajo musisz mi tu dać. Za mamusie, za tatusia. Ej, George, masz. No chodź, chodź. No patrz co za cholera to jest. Jaka kurwa uparta. Chodź. George. <śmienic> George. Odwróć. Nie chcesz? Czemu? Jest taki układ, jak narysujesz kreskę yy, jemu przed oczami, każdemu ptakowi, on się zachipnotyzuje. Ja to kiedyś na kurze widziałem w internecie. Twoje powieki stają się ciężkie. Jeszcze cięższe. Kreseczka raz. To mi nie nasraje na twarz, bo cię zabije. Co się Ja tak Jaja nie znosi, nie będę się na Ciebie patrzeć. Nie śpi, tylko jaja znosi. Czujesz? Kuma. Kuma baser. czujesz? George, co ty tak sram, że, że mi bluzki nie osram? Albo butów. Coś nie tak, nie? Przestań, powiedziałem. Zachowuj się jak orzeł. Przestań, mówię ci, hej! George! Widziałeś kurwa, co ja miałem za układ? Co to było z